Witam serdecznie wszystkich zgromadzonych na dzisiejszej prezentacji klas maturalnych, szanowną panią konsul Agatę Ibek-Wojtasik, panią dyrektor Szkoły Polskiej w Rzymie Danutę Stryjak, grono pedagogiczne, szanownych rodziców oraz was uczniów.
Bo w tym roku obchodzimy 130. rocznicę urodzin trzech generałów związanych z polskimi siłami zbrojnymi po II wojnie światowej, czyli z generałem Andersem, z generałem Maczkiem i z generałem Sosabowskim. I dlatego trzy grupy przygotowały krótkie filmy, no, niektóre grupy przygotowały krótki film, inne grupy troszkę dłuższy, na temat tych trzech generałów. Natomiast jedna grupa przygotowała naprawdę krótki film po to, żeby wprowadzić Państwa w temat, w zagadnienie.
Szanowni Państwo, droga młodzieży, ostatni raz się widzieliśmy w marcu, prawda, na studniówce, ale czas szybko leci i w międzyczasie zdążyliście przygotować wasze piękne prace. Te prezentacje maturalne też wypadają w taki szczególny dzień, bo pewnie niektórzy z Was wiedzą, że dzisiaj jest 12 maja, rocznica śmierci generała Andersa.
Teraz zapraszamy wszystkich do obejrzenia filmów przygotowanych przez naszych licealistów. Zobaczycie Państwo cztery filmy. Jeden przedstawiający losy żołnierzy Polskich Sił Zbrojnych po II wojnie światowej oraz pozostałe prezentujące sylwetki trzech generałów. Generała Władysława Andersa, generała Stanisława Maczka oraz generała Stanisława Sosabowskiego.
Witam tutaj wszystkich zebranych. Jestem Olgierd, tutaj jest Jacqueline, Daniel, Maria i Adam. Razem przygotowaliśmy wspólnie film mówiący o losach żołnierzy po drugiej, w trakcie też wojny światowej. No i zapraszam do wizji.
Chcieliśmy pokazać historię całej generacji polskich oficerów, tych, którym udało się uniknąć śmierci w katyńskich lasach. Walczyli w polskich siłach zbrojnych, wyzwalając europejskie miasta, myśląc nieustannie o powrocie do ojczyzny po boju.
Poniesiona we wrześniu 1939 roku klęska doprowadziła do utraty przez polski rząd kontroli nad całym swoim terytorium.
Rząd polski na emigracji czynił aktywne działania mające na celu utworzenie Wojska Polskiego we Francji, złożonego z tych właśnie żołnierzy, którzy wydostali się z terytorium Polski. Niestety w wyniku ustaleń konferencji Wielkiej Trójki w Jałcie i Teheranie polscy sojusznicy nie byli już potrzebni aliantom zachodnim.
W marcu 1946 rząd brytyjski powołał Komitet do Spraw Polskich Sił Zbrojnych. Jednocześnie postanowił przenieść wszystkie jednostki polskie do Wielkiej Brytanii.
W 1946 roku władze komunistyczne pozbawiły wielu polskich oficerów polskiego obywatelstwa. W Londynie generał Anders przede wszystkim zajął się zorganizowaniem odpowiednich warunków życia dla swoich żołnierzy i innych Polaków, którzy pozostali poza granicami kraju.
Słynny dowódca I Dywizji Pancernej, generał Stanisław Maczek, był barmanem. Generał Władysław Pątnowski w szpitalu jako pielęgniarz. Generał Klemens Rudnicki założył antykwariat. Generał Stanisław Sosabowski, który swój wielki talent dowódcy wykazał pod Arnhem, pracował jako magazynie.
Poproszę teraz na środek grupę, która przygotowywała film o generale Andersie. Zapraszam.
Klasą trzecią B. Natalia Smaga.
Alicja Szeliga.
Natalia Kita.
Karolina Depta.
Martina Sulisz. Wiktoria Siter. Bohaterem naszego filmu jest generał Władysław Anders, który przez całe swoje życie był gorącym patriotą i służył wiernie Polsce, zarówno podczas pobytu za granicą.
Podczas naszego filmu, podczas procesu realizowania naszego filmu pomogło nam parę osób. Szczególne podziękowania idą naszej pani Joannie, która była przy nas i wspierała nas do samego końca. Chcieliśmy też podziękować dwóm kolegom z klasy piątkowej, którzy pomogli nam też w realizowaniu tego filmu. Jani Petrolo, który pomógł nam zmontować dwie sceny, i też Mateusz Bień, który pomógł nam w realizowaniu jednej sceny, który zgodził się zagrać w naszym żeńskim filmie.
Witamy serdecznie w kolejnym wydaniu szkolnego magazynu historycznego Odciśnięte w pamięci, zapisane w źródłach.
Natalia Smaga.
Alicja Szeliga.
Żaden z polskich wojskowych i przywódców na emigracji nie był tak szkalowany i z taką zaciekłością zwalczany przez komunistów. Ich listę otwiera uczynienie z łagierników zesłańców żołnierzy Wojska Polskiego i wyprowadzenie ich z nieludzkiej ziemi wraz z tysiącami dzieci i kobiet. Jeszcze w ZSRS generał rozpoczął poszukiwania zamordowanych oficerów, aby do końca swych dni zostać strażnikiem pamięci ofiar zbrodni katyńskiej.
Pragnę powitać panią Karolinę Deptę, biografa generała Andersa.
Dzień dobry Państwu.
Generał Władysław Anders był jednym z nielicznych polskich dowódców, którzy walczyli we wrześniu 1939 roku.
W więzieniu Andersa szykanowano za to, że odrzucił sowieckie żądanie, by wstąpić do Armii Czerwonej i dowodzić na wysokim szczeblu wojskami sowieckimi. Traktowano go bardzo brutalnie, odmawiano mu leczenia jego wojennych ran.
Na mocy ustaleń polsko-radzieckich gwarantowanych układem Sikorski-Majski z 30 lipca 1941 roku pojmani Polacy bezprawnie więzieni przez Sowietów mieli zostać zwolnieni. 14 sierpnia układ został rozwinięty umową wojskową, na mocy której miała zostać utworzona Armia Polska w ZSRR roku, na mocy porozumień sowiecko-brytyjskich zawartych w lipcu tego samego roku. Do wycofania wojsk polskich z ZSRR dążył generał Anders i władze brytyjskie.
To proste, mówił głośno o tragicznej sytuacji w Polsce. Przecież wiedział o tym, co się tam dzieje, wiedział o aresztowaniach tysięcy żołnierzy podziemia niepodległościowego, wiedział o deportacjach na wschód, więzieniach oraz wykonywanych wyrokach śmierci na żołnierzach Armii Krajowej.
Witam wszystkich. Tutaj mówi Krystian Lewczuk razem z Andrzejem, Matija, Mateusz, Marta, Sara i Martina. Nasza grupa pracowała nad prezentacją o generale Stanisławie Maczku i jego najważniejszych działań militarnych. Prezentacja została utworzona zaczynając od samodzielnej pracy każdego z naszej grupy, który się nagrywał i opowiadał o pewnym wydarzeniu generała Maczka i dopasowywując do tego zdjęcia, które najbardziej pasowały do tego wydarzenia właśnie. Na końcu każde nagranie zostało ułożone w jednej jedynej prezentacji. Dziękujemy za uwagę i życzę miłego oglądania.
31 marca 2022 obchodziliśmy 130. rocznicę urodzin generała Stanisława Maczka. Generał Stanisław Maczek to postać pełnokrwista i tragiczna. Wybitnie uzdolniony dowódca, któremu nie zawsze dane było cieszyć się efektami dobrze wykonanej pracy.
Karierę wojskową rozpoczął jako oficer rezerwy armii austro-węgierskiej. Po rozpadzie Austro-Węgier zgłosił się w Krakowie do dyspozycji polskich władz wojskowych. Jako porucznik objął dowodzenie kompanią Strzelców Krośnieńskich, z którą uczestniczył w odsieczy Lwowa.
We wrześniu 1939 roku 10. Brygada Kawalerii wzięła udział w walkach z przeważającymi siłami wroga na południu Polski. 10. Brygada, osłaniając flankę Armii Kraków, stawiła czoło całemu 23. Korpusowi Pancernemu nieprzyjaciela, ponad 400 czołgów.
Maczek i jego żołnierze podzielili los tysięcy innych żołnierzy polskich, którzy po klęsce wrześniowej i po wejściu Sowietów znaleźli się na terytorium Rumunii i Węgier. Ich sytuacja i tak była lepsza od ich towarzyszy broni, którzy dostali się do niewoli sowieckiej.
Generał Stanisław Maczek przybył do Wielkiej Brytanii 21 września 1940 roku, gdzie z marszu otworzył 10. Brygadę Kawalerii Pancernej.
W Normandii, opatrzony kryptonimem Overlord, była jedna z największych operacji desantowych w historii i momentem przełomowym dla losów II wojny światowej. Operacja Overlord rozpoczęła się w nocy z 5 na 6 czerwca 1944 roku.
Ponieważ z powodu zbyt krótkiej służby w angielskiej armii nie przysługiwała mu emerytura angielska ani stały zasiłek kombatancki, a komunistyczna Polska się go wyparła, zmuszony był w podeszłym już wieku pracować na utrzymanie rodziny.
24 października 2021 roku w Bredzie odbyła się oficjalna inauguracja memoriału generała Stanisława Maczka, prezentującego losy żołnierzy I Dywizji Pancernej.
Ten wybitny dowódca za swoje osiągnięcia otrzymał wiele odznaczeń, z których większość to medale i ordery belgijskie, holenderskie, francuskie czy brytyjskie. Tuż przed śmiercią w 1994 roku został kawalerem Orderu Orła Białego przyznanym przez władze Wolnej Polski.
Witam wszystkich. Film, który za chwilę Państwo obejrzycie, został przygotowany przez Mateusza Bienia, Weronikę Wnorowską, Daniela Łukaszczyka, Janiego Petrolo, Filipa Cicchetti, Elizę Lewek i Klarę Skórę i mnie, Wiktorię Rusin. Opowiada on o generale Stanisławie Sosabowskim, który uważa się za ojca polskich spadochroniarzy.
O Sosabowskim nie zapomnieli Holendrzy. W 1960 roku w Driel odsłonięto pomnik ku czci brygady z napisem Surge Polonia, czyli Powstań Polsko. Takie hasło było wyszyte na sztandarze pierwszej polskiej samodzielnej brygady spadochronowej. Dzięki pamięci Holendrów powrócono do historycznych dyskusji o wkładzie polskiej brygady w bitwie o Arnhem. Pamięć o generale celebrowana jest w Driel do dziś. W Holandii pojawiły się książki, publikacje i filmy na ten temat. Holenderski film Zapomniani bohaterowie bitwy pod Arnhem wyemitowany został w 2004 roku. Autorzy podkreślali bohaterski udział Polaków i postawę generała Sosabowskiego. W maju 2006 roku królowa Beatrix uhonorowała pośmiertnie generała medalem Brązowego Lwa, a brygadę Orderem Wojennym Wilhelma I, najwyższym holenderskim odznaczeniem wojskowym. W 2019 roku podczas uroczystości 75. rocznicy operacji Market Garden pod pomnikiem Surge Polonia wieniec złożył następca brytyjskiego tronu książę Karol.
Sosabowskiego odarto z czci, honoru, zdegradowano. Nie było nikogo, kto by się za nim wstawił. Zdradzili go Anglicy, rząd polski w Londynie. Oczywiste, że komunistyczny powojenny rząd polski też miał go w głębokiej pogardzie.
Największy żal do końca życia miał Sosabowski do swoich polskich przełożonych, którzy nigdy nie sprostowali brytyjskich oszczerstw plamiących jego honor. Honor polskiego generała, którego jedyną winą było mówienie prawdy prosto w oczy, w formie nieprzystającej do salonowej konwersacji, preferowanej przez sojuszników.
To zawsze wyjątkowy czas w maju w polskiej szkole w Rzymie w Ostii, kiedy maturzyści prezentują swoje prace maturalne. Co roku nas zaskakują. Zaskakują nas swoją kreatywnością, swoją wiedzą, swoim sposobem komunikowania. I to zawsze ogromna przyjemność móc tych oglądać, słuchać prezentacje maturzystów. W tym roku opowiedzieli nam o trzech generałach. Jest to rok trzech generałów, generała Andersa, generała Sosabowskiego, generała Maczka. I myślę, że dla wielu z nas to była naprawdę piękna lekcja historii. Wszystkim maturzystom jeszcze raz serdecznie gratuluję, że tak przy okazji pięknie uczcili dzień rocznicy śmierci generała Andersa, 12 maja. Gratuluję, pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia na kolejnych uroczystościach. Dziękuję.
Bardzo ważny dzień w Szkole Polskiej w Rzymie. Dzisiaj to dzień, kiedy ponad 20 uczniów zakończyło naukę w polskiej szkole po 12 latach, które tutaj spędzili. Na zakończenie tego okresu swojej nauki w Szkole Polskiej w Rzymie nasza młodzież przygotowała trzy, a właściwie cztery filmy. Filmy poświęcone polskim bohaterom, poświęcone trzem generałom, generałowi Andersowi, Maczkowi i Sosabowskiemu, oraz kolejny film wprowadzający w losy generałów i żołnierzy z polskich sił zbrojnych po II wojnie światowej. Dla nas, dla nauczycieli i myślę, że również dla rodziców to bardzo ważne, żebyśmy pomagali naszym uczniom pamiętać o historii, żebyśmy kształtowali ich tożsamość, żebyśmy dawali im wiedzę, ale też budzili w nich stosunek, ten właściwy stosunek i budowali w nich taką bardzo dobrą, prawidłową, polską, patriotyczną postawę, która powinna w nich zostać. Powinni pamiętać o polskich bohaterach, o polskiej historii, o tym, co nas kształtuje, co kształtuje nas jako naród, a oni przecież, pomimo tego, że tutaj urodzeni, tutaj wychowani i tutaj kończyli szkoły włoskie, należą do tego narodu, są częścią narodu polskiego i dzisiaj to udowodnili. Udowodnili, przygotowując fantastyczne filmy pod opieką naszych nauczycieli. Te filmy, które tak naprawdę drobiazgowo pokazywały drogę generałów do sukcesów, do klęsk często również. To ich ogromna praca, zaangażowanie spowodowały, że ten dzisiejszy dzień możemy świętować razem wspólnie. Ja jestem niezwykle dumna z tego, że ponad 20 uczniów dotrwało do samego końca, czyli do naszej polskiej matury, którą tutaj w Rzymie od kilku lat przygotowujemy. Mamy nadzieję, że w ich ślady pójdą kolejni. Zapraszamy bardzo serdecznie do Polskiej Szkoły w Rzymie. Właśnie trwa rekrutacja do klas pierwszych szkoły podstawowej i do klasy pierwszej liceum oraz do wszystkich pozostałych klas. Gorąco zapraszamy, czekamy na Was. Czeka na Was Polska Szkoła przy Ambasadzie Rzeczypospolitej Polskiej w Rzymie.